Teoretycznie złość mi przeszła, bo widzicie, jak się nudziłam, to sobie pooddychałam smoczym, a ściślej ognistym oddechem, a to było na przystanku, ale no w zasadzie ciągle mnie dręczy, męczy to, że całą dzisiejszą wyprawę można spuścić w kiblu. No i cóż, poszłam i dostałam dwie negatywne odpowiedzi, co mnie wcale nie zdziwiło, bo po pierwsze brakowało mi wiedzy, jak się robi faktury oraz jak wygląda używanie programu Symfonii, a po drugie, no na drugie stanowisko potrzeba było kogoś z studiami rachunkowości i ja nawet nie przypuszczałam, żebym nie dostała, ponieważ nie mam studiów z rachunkowości. Brawo! Ale za to mam studia z pisarstwa. I dobra, okej. Generalnie to no, miałam rano takie paskudne myśli, że po pierwsze to jest taka bójda na resorach o wymarzonej pracy, o tym, że możesz się spełniać i tak dalej. Że po prostu trzeba pracować, żeby pracować jak niewolnik oczywiście i generalnie twoja praca jako tako, że jest praca, forma tej pracy nie ma znaczenia, po prostu chodzi o to, żebyś miała pracę i musisz to robić, żeby przeżyć. A cała reszta spełnianiu marzeń, spełnianiu się w zawodzie, nie wiem, cudach na kiju, to są właśnie cuda na kiju, niestety albo stety. Bo sytuacja jest taka, że w Gorzowie za bardzo nie ma pracy dla młodych osób. Dlatego młode osoby zaraz po liceum wyjeżdżają do Poznania, Szczecina, Wrocławia, etc., etc. i tak dalej. To miasto umiera, ale okej. To ma nie być o Gorzowie, to ma być o mnie. Dlatego będę się starała mówić do ciebie na ty, ponieważ myślę, że bardziej się wsłuchasz w to moje gadanie. To raz, a dwa, że no myślę, że tak wolisz, nie? A poza tym tak nikt tego nie słucha, więc wsio rawno, także dobra, nieważne. Wszystkiego najlepszego, z okazji bez okazji.
No i wiecie, pierwszy przystanek zaliczony. Było miło, szybko i względnie blisko. Natomiast przy drugim odcinku pojawiły się już problemy. Po pierwsze, nie wiedziałam, jak dojść do przystanku, z którego odjeżdżam w docelowe miejsce. Wiedziałam, że coś jest, ale za cholerę nie pamiętam co, kurwa. Jakiś autobus? Coś? Nie wiem. Nie ogarnęłam. Dobra. W każdym razie w końcu się odnalazłam, ale wtedy się okazało, że 5 minut temu odleciał mi, wiecie, autobus. Już uciekł mi autobus 5 minut temu i teraz muszę czekać godzinę. No nic. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Udałam się po jedzonko. I tak sobie stałam, i tak fajnie sobie stałam. I nagle, jak z nieba, pojawia się anioł. Dobra, no nie był anioł, ale starsza pani, która do mnie podeszła i powiedziała, że muszę schudnąć. No okej, i tak tłumaczyła, że ona tam chce, że poczuła, żeby mi to powiedzieć i że ona też tak miała jak ja i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, takie fajne historyjki. Okej, spoko, rozumiem. Każdy może tego podejść do osoby i tego i poradzić jej coś. Ale nie, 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 zanim stwierdzicie, że stwierdzisz, że powiedziałam to ironicznie, zastanów się szczerze, że bo tak, jak już ta osoba poszła dalej, to ja sobie tak pomyślałam, ciekawe, no tak, z jednej strony przynajmniej 10 minut już zeszło, więc no 10 minut mniej czekania, tak? Więc znowu nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale z drugiej strony pomyślałam, jak jest internet, tak? I ktoś coś napisze, ktoś coś pokaże, to nagle się okazuje, że wszyscy chcą dawać rady. Nieważne, czy ta osoba prosiła, nieważne, czy ona zna swoją sytuację i wie, z czego wynika, bo na przykład otyłość wynika, no nie wiem, mówiła sobie, że z genów, no to tak już jej zostanie, bo z genów, tak, no. Taki przykład, tak, randomowy. Nieważne, czy ona to, wiecie, wie, z czego to wynika i tak dalej, i tak dalej. Po prostu każdy chce jej powiedzieć, jak lepiej żyć. I ja nie mam nic złego, nie mam nic do tej wypowiedzi pani z przystanku, ale tak sobie pomyślałam, kurde, no, Ta sytuacja z przystanku jest dokładnie taka sama, jak randomowy doradca w internecie. Wow! Czy jeżeli ja kiedyś tego komuś randomowo poradziłam, no to teraz ktoś mi randomowo poradzi. Zwrot energetyczny. Wow! Bardzo ciekawe spostrzeżenie. No bo wiecie, są zwroty energetyczne, tak? Co wysyłasz, to do ciebie wraca, nie? Zawsze tak było, będzie i jest. Także no, zawsze tak było, jest i będzie. Warto to zapamiętać, ponieważ jest to ważne, żeby nie robić głupich rzeczy, żeby potem nie cierpieć, a się cieszyć życiem. I tak, ja myślę, że teraz się cieszę życiem, ponieważ mimo tego, że całą wyprawę dzisiejszą można spuścić do kibla, to jednak mam dobry humor. Ale no właśnie, w drugie miejsce, czyli PKS Gorzowy już nie jest tak blisko. Trzeba było się udać na przystanek. Jeszcze jak już wyszedłeś z autobusu, to musiałeś jeszcze z, nie wiem, 20-200 metrów podejść do tego miejsca. I tam dopiero powiedzieli, że nie mam uprawnień do tego stanowiska. Babeczce od kadr było przykro, no bo jednak widziała mój adres, no bo na tej ulotce z Urzędu Pracy są adresy, więc no nie dziwię się, że jej się zrobiło tak przykro, że musiała się fatygować tyle, nie wiadomo ile, no bo jednak z mojego osiedla to jest w chuj drogi, tak? To nie ma bata, nie? I musisz tramwaj, autobus, no to nie przelewki. Tak? A jeszcze wiecie, no ten autobus jest raz na godzinę albo dwa razy w godzinach szczytu, więc wiecie, nie? Potem jak już wracałam, to stwierdziłam, że, znaczy no już na powrotnym przystanku stwierdziłam, że mi się nudzi, to raz, a dwa, że czuję wkurw, no to se poddychałam tym świetnym ognistym dechem i faktycznie pomogło, z czego się bardzo zajarałam, bo nagle odzyskałam swój dobry nastrój. To jest niesamowite, jak ten oddech pracuje, więc ja bardzo polecam sprawdzić, co to jest oddech ognia, bo to wypuszcza z ciebie różne bzedolety i polecam, tak? I to mnie trzyma w tym pozytywnym nastawieniu, że dzięki praktyce oddechowej będzie lepiej, a nie gorzej. Bo wiecie, ja mam bardzo trudną sytuację przez dwie rzeczy. Po pierwsze przez własną głupotę, a po drugie przez strach. Dobra, to była jedna rzecz. <laughs> To była jedna rzecz.
No właśnie, to było. Dla twojego nieszczęścia nie będę tego wycinać, więc w sumie wiesz. A dobra, okej. Ja piję kawę, potem przyszykuję sobie obiad, a potem będę sobie robiła dalej w domu, bo musi być na jutro czysto, ponieważ musi być czysto, ponieważ ktoś przyjeżdża i zawsze tak mamy raz w miesiącu. Takie spięcie z tą powodowane tą sytuacją. No z jednej strony wiecie, sama sobie to zrobiłam, z drugiej strony no, nie lubię tego. Znaczy mogłoby być inaczej, gdyby nie to, że ta cała sytuacja i tak powoduje, że właściwie jest jakaś awanturka, więc w sumie wiesz, no to nic dziwnego, że się w ciele stworzy spięcie. No, próbuję się z tym jakoś uporać, znowu, znaczy to nie jest takie silne jak w zeszłym roku, ale no matko, no jest to taka niefajna, zastana sytuacja i ja chciałabym coś zmienić. W ogóle chciałabym coś zmienić w swoim życiu, na przykład mieć pracę, bo widzicie, teraz finansowo nie domagam bardzo. Ja bodajże mam może, no dobra, nawet nie chcę mówić, że mam tyle pieniędzy na koncie do tego dnia, bo to jest naprawdę chujowe, ciulowe i ja wiem, że to wynika z mojej głupoty, ale pamiętajmy jednak, że jeżeli się czegoś boisz, to to wzrasta, więc no to wszystko jest spięte, tak? No, w dodatku no musiałam zrobić tak, wtorek, dzisiaj, jeszcze w poniedziałek muszę kupić bilety, całodniowka, tak? Bo mi się nie opłaca kupować karnetu na miesiąc, więc muszę tak latać sobie, tak? No, a wszędzie tam dzisiaj na przykład było daleko, no bo ja rozumiem, jakby odesłała mnie do jednego miejsca albo do dwóch, ale zbliżonych, tak żebym z jednego mogła spacerkiem, ale nie, ona musiała mnie przez całe miasto posyłać i pewnie doskonale wiedziała, że ja się nie nadaję, bo pracodawcy nie są idiotami i piszą bardzo wyraźnie zalecenia na stanowisko. No, przecież to było widać. Sama bym się do takich stanowisk nie zgłosiła, jak ona mnie zgłosiła, no bo to było widać, że takie mają konkretne wymagania. Ja rozumiem, że z jednej strony nas blokuje to, że czegoś nie umiemy, tak? I czasami jest tak, że mimo wszystko przejmują, tak? I podszkalają, tak? Ale ja nie mam tyle szczęścia w tym. Poza tym pomyślałam sobie tak, że w poniedziałek pójdę sobie do tego nieszczęsnego urzędu pracy. Powiem babce, że chcę szkolenia na faktury, chcę szkolenia No taki, żebym mogła bardziej w biurze pracować, tak? I poczułam, że to nie jest to. Znaczy w sensie, że to nie jest moje przeznaczenie, tylko problem w tym, że cholera wie, jakie jest moje przeznaczenie, bo na razie wskazuje na to, że moim przeznaczeniem jest mieszkanie, które staje się więzieniem. Więc what the fuck? No dobra, zanim powiesz, że to wszystko z umysłu wynika, tak? To ja ci powiem, że to nie o to chodzi. Nie chodzi o mój umysł. Znaczy trochę chodzi, bo wszystko z niego wynika, ale chodzi o to, że po prostu jest taka zastana sytuacja i za chuja nie wiadomo, jak ją zmienić. O to chodzi. No właśnie. O to chodzi, tak? No. No, kawka. No właśnie. No właśnie. Uff. No to co, medytuj. A dobra, to już było. A poza tym ja nie będę prowadziła medytacji, bo ja się nie znam po pierwsze, a po drugie samodzielnie powinieneś sobie medytować. Nie, że ktoś tam coś tam zrobi, bo energia, energetyka jest taka, że jeżeli ktoś za ciebie tak jakby będzie medytował, będzie cię prowadził, nie wiadomo jak, to generalnie coś z energią może być potem jaja, nie? Ale to znaczy, no możemy porozmawiać o medytacji potem, jak będziesz chciała, chciał, tak, tak. W sensie konkretnie do kobiet i mężczyzn będę się zwracała, nie będę tam wymyślała różnych innych przyimków, zaimków osobowych, bo nie widzę takiej potrzeby, tak? No i macie ostrzeżenie, jeżeli ty trafiłeś, a bardzo kochasz tęczowe klimaty, no to masz ostrzeżenie, z jakim typem osoby tutaj siedzisz. Dziękuję ci za to, że jesteś, niezależnie od tego, z której strony jesteś. Chociaż nie wiem, po co ci dziękuję, skoro i tak nikt tego nie słucha, ale ja ten kanał prowadzę po to, żeby się wygadać, żeby potem nie mieć problemów z głową. Uff, dobra, chyba się wygadała. Ewentualnie coś dogram, albo ewentualnie nie dogram. Trzymajcie się, trzymaj się, pa pa.